Cześć.
Siema, pierwszy odcinek z gry MADiSON, MADiSON. Prosto z filmu od Isamu. Jak się nazywa dziewczyna Isamu? Jezus. Jak się ona nazywa? No, głupio.
Przepraszam, Isamu, ale ci strasznie mało oglądam.
Ja właśnie dużo, no i jak mogłem zapomnieć?
Eee, też.
Monika! Właśnie, jesteś podróbą Moniki. Dobra, no to kontynuujemy tam, gdzie... Od nowa czy kontynuujemy?
Od nowa, bo...
Nie, krztuś się.
Bo od nowa to ja robiłam.
A przecież no to tu żeśmy.
No dobra, ale i tak.
Kurde, no czy ja chcę od nowa zaczynać? Kurde, no dobra. Normalne czy trudne? Nie, no pewnie, że trudne, nie?
Normalnie.
Już mierzę ten. Dobra, osiemdziesiąt sześć. Tętno moje wynosi. Na razie spokojnie.
Nie, bo powiesz mi, że jest duży na tym pokój.
No, żebyś wiedziała. Ja nie chcę.
Ja chcę duży pokój. Znaczy fotel.
Ja chcę duży pokój, znaczy fotel. Jezu, muszę być bardziej ekspresywny. O mój Boże. Moja głowa. Boże. <laughs>
Ten jeden lektor.
Tato? Nie płacz. Dobrze będzie. T V. Nie płacz, tato. Odpowiedz mi na to. Po prostu mi odpowiedz. Twoja własna rodzina. Trzy kropki. Twoja krew. Trzy kropki. Co ty sobie myślałeś do cholery? Trzy kropki.
Nie, bo znak zapytania.
A, co ci przyszło do głowy do cholery? Co się z tobą, kurczaczki pieczone, z tobą dzisiaj dzieje, czy tam dzieje? Zniszczyłeś naszą rodzinę. No i po co ci to było? Co ja teraz? No i miałeś mu przepisać, no i żeś mu nie przepisał. Co zrobiłeś? Nie wiem, co to zrobisz. Trzeba było mi przepisać te trzy komputery. Byłeś pazerny, to teraz masz. A, to jest to. Ej, ciekawe mnie, co by się stało, jakbym tego nie wziął. Ty, Kinga.
Hmm.
Weź ten. Gdzie no?
Weź y, ustaw. Jak to się nazywa?
Budzik, timer.
Yy, nie, minutnik. Znaczy no, mniej więcej, żebyśmy wiedzieli, jaki czas jest. Not my son!
I dobrze, ja nie chciałam mieć takiego ojca.
Jesteś moim synem, wykrzyknik.
Kiedyś było, jestem twoim ojcem, teraz nie jesteś moim synem.
Come on. Maybe I can get out through Grandpa's house.
Ja pierdolę.
I gotta get out of here.
<laughs> Tętno sto, super. Ciekawe jak F P S są. Mhm, na pewno. Mary, po co on tu idzie? Aż się zacząłem trząść.
I need to find a way out before Dad notices I'm here.
Muszę znaleźć wyjście.
Mm, teraz haha.
O.
Wasn't there a door here?
Nie wiem, może. Bozia, przyjaciółko. Jezus, cały czas sram, a się jeszcze nic nie dzieje.
Spójrz, ty już, ty już to zagraj.
Zaraz sobie będziesz grała.
Ale przecież ja już to przeszłam.
Ja nie.
No właśnie, więc ty grasz.
Babcia? Nie odwracaj się za siebie, bo ci z przodu ktoś. Luca?
Is it a prison?
Juca?
Luca?
<laughs> Juca?
Jak się tu znalazł? Luca? Wejdź w interakcję. O, super, yeah, weź. Dziadzia? To tu się da powiększyć?
Co powiększyć?
No bo coś pisze powiększ. O kurde, fajnie.
No to nie widziałeś? Ty pierdziele, tyle już oglądałeś tą grę.
No.
Grandpa looks just like Dad.
Czekaj, bo nie widzę.
Ciacho.
Uuu, nie no. <laughs> Powiem ci, że... Ach. Nie odwraca się.
Nie. Teraz tak.
Minimaj, to są drzwi dla Minimajka, yeah.
Nic cię tu nie zabije.
I must be
Musisz postukać. Jednak nie.
<laughs> Nie no, już za bardzo ten. Ja się po prostu oglądałem tego na Isamu.
Ja. <laughs> Ja.
Mi tu dobrze. Ciasno, ale własno. Ja tu zostaję, ja tu mam na życie plan.
Ja tam bym wolała ten jeden metr kwadratowy za tobą. Co?
Nie odwrócę się.
Dlaczego?
Się z domu będę bał wyjść. A jak nagranie? O, nagrywa się, super. Nie. No czego chcesz? Ach. Nie patrzę.
A ja patrzę. Zegar. <laughs> Zaraz się okaże, że ta seria będzie należeć do mnie i ja znowu będę w to grała. No podejdź, no dawaj. No dzwoń. On się tylko odsunie.
Dobra. Wytłumaczysz to, co mniej więcej się wydarzyło przez czas ten, który się był, bo nam urwało nagranie na jakimś samym początku.
Mm.
To wytłumacz mniej więcej, a ja się napiję.
Zrobiliśmy zdjęcie.
Kamera masz tu.
Mm. No tak. No patrzę.
No to tak. Zrobiliśmy zdjęcie... Mm, inaczej, powiesiliśmy zdjęcie dziadkowi.
Dziadka.
Zrobiliśmy mu zdjęcie. Nagle się pojawiły drzwi, tak kabum. E, po czym, tak inaczej ujmując, znaleźliśmy się w domu dziadka. I odsłuchaliśmy kasetę i się okazało, że jesteśmy opętani.
No.
I teraz idziemy do piwnicy.
Boom.
Nie patrz się w dół.
To zaraz ty będziesz grała.
Człowieku, kto ci to będzie oglądał?
Nikt.
To po co to nagrywasz?
Kieruj mnie.
Brawo.
No to weź kamerkę.
<laughs> No, prosto.
W lewo.
Stój. No cykaj.
Nie wiem. Co wyszło na tym? Ulala. Łup, łup. Od Police. W tym miejscu się zaczęło. Od tego momentu, tego momentu, od tego momentu się zaczęło. W tym momencie już jest opętany na sto procent. Kończymy na dzisiaj. Dzięki, cześć.
<laughs>
<laughs>
Co robisz? Spierdalam. Wróć!
Ja... nie. Czemu to się nie nagrywało? Ja już bym w tym momencie mógł to skończyć. Dobra, dla widza.
What? What is this place?
Co to za miejsce?
This is impossible. What's...
What's, what's going on?
Nie lubię łopaty. Albo jej nie mam przynajmniej.
Bang, bang. Mm, kurde, gdzie to jest? Gdzie się... Tab. Let's going on, on. Weź zrób tego zdjęcie.
No. Dobra.
Yy, dobra, no, masz. Mm, zaczynam od tego, no.
It looks like a crime scene.
<clears throat> Od tyłu. Widły.
Mm. Training. Yy, drugie co jest?
Znak kobiety.
I see them here.
Czy tam mężczyzna.
Kobiety to jest odwrócone ten w dół.
Aha, dobra, to nieważne. Czyli mężczyzna.
Sama śmenelszczyzna.
I księżyc. Sprawdźcie jak nagrywki.
Dobra, nagrywa się. Jak miejsce na dysku. Yy, gdzie to jest to drugie? To będzie chyba to drugie, tak. Teraz na dysku E. Dobra. Siedź bam. Czemu ja to zminimalizowałem? No i dobra.
I zdjątko.
To wiem, że tu zdjęcie tutaj, to pamiętam.
Czy to może się zmieni jakieś zakończenie, jak użyjemy gdzie indziej tej łopaty?
Nie, raczej nie. No nie, czemu ja to schowałem? Chciałem zobaczyć, co tam piszą.
Bo są chyba różne zakończenia.
I w tym momencie weszła Kinga zamiast mnie, ponieważ postanowiłem dalej zgrywać kozaka, ale w sumie to nie grałem. Czy coś, nie wiem.
Chwilę, będzie boom. I debil się poślizgnął.
Z tego co pamiętam, to on się tam wywalił i na chwilę stracił przytomność, on tu tylko spadł. On tu tylko upadł i żył.
Nie pamiętam już.
Ale ja pamiętam. Ja się nie odwracam.
No odwracaj się. No odwracaj się. No dawaj. No dzwoń. Nie bądź pizda. Mm.
Muszę siedzieć prosto, cały czas się zgarbiony i to źle wygląda.
God, uh, the smell. The water is disgusting.
Just smell!
No przestań. No idź tam. Mm. Jeszcze. Jeszcze, zatrzymaj się. Stój! Masz.
This box is extremely heavy.
To weź no, jak już jesteś.
I won't be able to open it easily.
Czemu tego nie otworzyłaś? O nie.
Tego się nie otwiera, tam trzeba iść. No idź tam.
It wasn't there a second ago.
I wróć się.
Nie!
<laughs> No dawaj, do zapisu trzeba.
Nie, mam, mam, mam to w dupie.
Zapis.
Nie.
No dawaj.
Nie.
No przecież i tak ja teraz klikam.
Gdzieś to mam. Nie chcę. Nie. Ja nie patrzę. O, Jezus Maria, wychodzę tak totalną ciotę w tym. Czemu ja cię nie posadziłem? Czemu grasz za mnie? Dość. Ty lubisz takie gry?
Nie, bo ja się sama srałam.
Tak, jakbyście pytali, to ja posadziłem za tym, za...
Ogólnie to ki- kiedyś, jak miał zamiar w to grać, to przeszedł tylko do obrazu, po czym mnie posadził i przeszłam całe MADiSON, srałam się jak nie wiem co, płakałam i kazał mi to przechodzić.
<laughs> Taki jestem kozak. Yeah. Nie no, horrorów się boję, co jak co. W sensie, bardziej się boję tego faktu, że nie... Przepraszam. Że nie tego, że nie wiem, że jakoś... Boję się samego w sobie, tylko że ja jestem blisko tego. Ja się po prostu sram tego, że jestem blisko. Że mam klawiaturę, jak miał pada i mógłbym siedzieć tam o, gdzieś w drugim końcu pokoju, miałbym z tym większy luz.
Czekaj, teraz będzie przede mną.
Ja już jestem do tego chyba przyzwyczajona. Teraz za mną. Jednak nie.
Ja, ja nie patrzę.
Ale dlaczego nie ma reportażu tamtej kobiety?
<laughs> Nie wiem, a może dlatego, że żeśmy to przeszli, chociaż, że przeszliśmy to raz.
A może kwestia tego, że nie było łopaty.
Coś właśnie ta łopata powinna być. Łopata.
Powinna być złamana.
Tak. To jest dziwne. Ale patrz, jak ty grałaś w to jeszcze raz, to przecież był. Co u Adolfa byliśmy.
Ta, ale ja znowu złamałam łopatę.
A no tak. Just.
Pyk. Kurde. O.
Już.
Teraz dopiero. Chyba.
Officer Russell here.
Cool.
June seventeenth, nineteen eighty-seven, five twenty-seven A M I am now entering Madison Hale's basement.
Madison Hale? nineteen eighty-seven?
I can see there's sort of well in the center of the room.
Mm.
Chyba jest otwarte.
Looks like it's open.
Kto?
I'm gonna investigate further, see what's on the
Czytam.
A.
other side of this. God, there's a horrendous smell coming from down here. Oh, God. I almost can't take it. God damn, you make things worse. I can't see a goddamn thing down here.
No weź, bo ja też nic nie widzę.
Shit.
Tętno sto pięćdziesiąt osiem.
I think I found the missing witches.
Dzięki.
Duh. Uh, they, they, um, they're, they're all mutilated. Legs, arms, they, they're just everywhere.
Uuu, jakie ładne okazy.
O.
I can't see Madison.
Będę sobie do tego wiadomo co.
I don't think she's here.
No zobacz, jakie ładne mieszka.
Uh, I gotta get out of here.
Ludzik, weź się.
<laughs> Przecież to ja gram teraz za ciebie.
<laughs> Ale ja nie chcę tu siedzieć, ja bym sobie, ja bym sobie na spacer, ja bym sobie na spacer z psami poszedł.
O. Tak, o zmroku teraz po graniu w MADiSON.
Faktycznie.
Uh, Madison? Is, is that you? Please! Show yourself!
No nie chcesz.
That's the door!
No nie, on zaraz wyskoczy.
Stand back!
Nie chcę.
Put your hands up where I can see them!
Oh. <laughs> No. Nie chcę tu być. Współczuję jej mężowi i dzieciom. Jak w fazmofobii się czuję.
Fazmofobia przy tym to jest pikuś.
No. Ale te pierwsze te... To jest właśnie z tego. Z tej krótkofalówki. Że tak samo ja się nie patrzę na ekran właśnie specjalnie po to, że ja wiem, co zaraz się stanie.
A, przy tamtym. A to i tak zawsze mnie po to wysyłałeś.
Po co?
No jak wysyłałeś mi z krótkofalówką, żebym gadała z duchami.
Ogólnie na początku, że jak się rozpoczyna.
A. Kurwa się obsrałam trochę.
Już?
No jeszcze.
This cannot be real. So, so this fucking camera belonged to that woman.
Dobra, teraz się trochę cykam.
Why is this happening to me?
O, patrzę.
I gotta get the hell out.
No zapisu. Nawet nie ja gram.
O, wyskoczyła, nawet nie zauważyłam. W sensie widziałam kątem oka. Co jest?
<laughs> Oh god. A co ma być?
Where, where am I?
A nic, pojebały mi się po prostu. A, ja jeszcze to.
Nie.
What is this?
Raz, dwa, trzy, cztery,
Is it possible that she's still alive?
Dzisiaj zrobię sobie plery.
pięć, sześć, siedem, osiem.
Spocony jestem jak prosie. Nas
Nie, to chyba się nie robi zdjęcia tym drzwiom.
robi. I to będą te. To będą te.
<laughs> Każdych tak gadasz.
To będą te.
Liczysz to w ogóle?
Nie. Mówiłem, że to będą te.
No i mamy zapis.
Dobra. Dzięki wam wszystkim. To było trudne przechodzenie tej gry jej rękami. To był ostatni odcinek z MADiSON. Dzięki. Elo.